Tegoroczna zima nie była zbyt łaskawa dla górali. Brak śniegu sprawił, że turyści postanowili wybrać na wypoczynek inne miejsca. Mieszkańcy Zakopanego nie kryją rozczarowania.
Nie ma śniega, nie ma turystów, wszystko nam białka Bukowina zabrała.
Tyle, ile ja mam lat, to niestety nie było takiej zimy. Nie mieliśmy śniegu, od tego zacznijmy. Mieliśmy, ile mieliśmy? Dwa razy śnieg w tym sezonie?
Na brak dudków narzekają wszyscy, zarówno hotelarze, jak i sprzedawcy. Mieszkańcy nie pamiętają tak słabego sezonu.
Po moich obserwacjach i stania tutaj trzy miesiące, bo stoję od nowego roku, Zakopane trochę umarło. Można powiedzieć, że nieudany sezon.
W trudnej sytuacji znaleźli się także miejscowi dziennikarze. Wydawca Tygodnika Podhalańskiego Jerzy Jurecki zamiast odkrywać kolejne afery...
Ja tu jestem zatrudniony do sprzątania w tygodniku i też czasem myję okna.